Przeżywamy dzisiaj setną rocznicę urodzin wielkiego Polaka, papieża Jana Pawła drugiego. Dlatego, drodzy uczniowie przede wszystkim, ale też drodzy nauczyciele, wszyscy wy, którzy tworzycie, tworzymy razem wspólnotę Szkoły Podstawowej numer trzydzieści dwa, chcę was zaprosić do krótkiego apelu. Chcę was zaprosić, byśmy przez te dosłownie kilka minut pochylili się nad postacią wielkiego człowieka, którym niewątpliwie był Jan Paweł drugi, który inspirował, inspiruje. Pomyślałem sobie, że informacji i wiadomości bardzo wiele, dlatego chciałem tak bardzo osobiście o dwóch moich, bardzo istotnych w moim życiu spotkaniach z Janem Pawłem drugim. Setna rocznica urodzin, więc jak łatwo policzyć, urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Moi drodzy, dla mnie tak bardzo osobiście papież był zawsze osobą niesamowicie inspirującą. Jako młodego człowieka, bo to czas przede wszystkim mojej szkoły średniej, kiedy gdzieś tam coraz dojrzalej jakoś patrzyłem na życie, niewątpliwie osoba papieża Jana Pawła drugiego była w tamtym okresie dla mnie postacią, która mnie inspirowała do wiary. Jako młodego chłopaka jego sposób bycia, sposób mówienia, sposób mówienia o Bogu i sposób mówienia o drugim człowieku był dla mnie czymś inspirującym. A też taka ogromna normalność i takie ogromne ciepło w tym, jak mówił, co mówił. I też niesamowita umiejętność i zdolność dzielenia się sobą, mówienia o sobie, o swoim życiu. To było to, co mnie inspirowało. To było to, pamiętam, jako młody chłopak czasami miałem takie myśli, chciałbym, chciałbym kiedyś mówić tak jak on, chciałbym przynajmniej w jakimś małym stopniu żyć wiarą i dzielić się wiarą tak jak on się wiarą dzielił. Dla mnie niesamowicie ważne doświadczenie. I teraz właśnie o dwóch moich takich osobistych spotkaniach z Janem Pawłem drugim. Pierwsze spotkanie, kiedy miałem osiemnaście lat, osiemnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku. To była przedostatnia pielgrzymka papieża do Polski.
I osiemnastego sierpnia papież był w Krakowie na Błoniach, gdzie sprawował mszę świętą. Ja na tą mszę świętą jechałem z taką moją ekipą młodych ludzi w podobnym wieku jak ja, też trochę starszych. Jechaliśmy już dzień wcześniej. Nocowaliśmy, jak dziś pamiętam te obrazy Krakowa, gdzie Kraków wypełniony ludźmi, młodymi nie tylko. Nocowaliśmy gdzieś niedaleko ulicy Grodzkiej, gdzieś na takim placu, przy takim pomniku w Śpiworach, potem wcześniej rano na Błonie, tam msza święta i yy, miałem ogromne pragnienie, by zobaczyć papieża bliżej, tam z daleka, gdzieś w jakimś dalekim sektorześmy przeżywali tą mszę świętą, dlatego potem, wiedząc, że papież ma taki zwyczaj, by jeszcze wieczorem, będąc w Krakowie, wychodzić do takiego okna na ulicy Franciszkańskiej, tam gdzie nocował, gdzie mieszkał w czasie pielgrzymek do Polski, pomyślałem sobie, zostaję, zostaję, bo wiedziałem, że papież tą noc spędza w Krakowie. Nikt inny nie chciał, bo wszyscy byli zmęczeni całą nocą spędzoną gdzieś tam na ulicy w Śpiworach. Ja mówię, zostaję, zostaję i chyba koło już piętnastej, już tam na tym placu przy ulicy Franciszkańskiej czekałem na ten moment, kiedy wczesnym wieczorem, licząc, że papież wyjdzie przynajmniej na chwilę, wtedy może z kilkunastu, kilkudziesięciu metrów było mi go dane widzieć, było go dane słyszeć. Dla mnie doświadczenie niesamowicie istotne i ważne, jako wtedy młodego nastolatka mającego osiemnaście lat, potem gdzieś samotnie, jeszcze nie do końca nawet wiedząc, gdzie jest dworzec kolejowy w Krakowie, jechałem jakimś nocnym pociągiem do domu. Niesamowicie mocne doświadczenie, niesamowite doświadczenie wiary, też takiego pragnienia bliższego spotkania z tym człowiekiem. Drugie spotkanie, drugie spotkanie miało miejsce już sześć dni po śmierci papieża. Papieża, który umarł drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Udało mi się być na pogrzebie w Rzymie, w Watykanie. Jak dziś pamiętam, już wtedy byłem studentem, byłem w seminarium, wszyscy wokoło mi mówili bez sensu, bo cały świat się spodziewał milionowych tłumów w Watykanie i faktycznie dane podają, że od dwóch do może nawet czterech milionów ludzi było wtedy w Rzymie W momencie pogrzebu papieża też przyjechaliśmy już dzień wcześniej. Całą noc spędziliśmy też nocując gdzieś na chodniku, na obrzeżach Placu Świętego Piotra, na obrzeżach Watykanu od wczesnych godzin rannych staliśmy w kolejce, licząc, że może jednak uda się wejść na Plac Świętego Piotra. Udało się. Byłem gdzieś praktycznie w samym środku Placu Świętego Piotra w czasie pogrzebu Jana Pawła drugiego i te doświadczenie też niesamowicie wielką rolę odegrało w moim życiu. Wiecie, bardzo mocno w takim kontekście, że tam na Placu Świętego Piotra doświadczyłem, że ludzie wierzący są na całym świecie. To było niesamowite, jak kilka metrów obok mnie stali młodzi ludzie, patrząc po nich gdzieś tam może z Japonii, może z Korei, gdzie indziej jacyś Latynosi, gdzie indziej mieszkańcy Afryki. I wszyscy skandowali, wszyscy żegnali Jana Pawła drugiego. Jakieś ogromne doświadczenie wiary, doświadczenie wiary jak obecnej na całym świecie. Wtedy dla, jako dla, dla jeszcze młodego chłopaka to było niesamowicie budujące doświadczenie, że, że Kościół, że ludzie wierzący w Pana Jezusa są na całym świecie, że ludzie, którzy tą wiarę wyznają, są na całym świecie. Wtedy też blisko było, było mi dane z nim się spotkać, choć on już wtedy był w domu Ojca, był już w niebie i, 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 i choć tych spotkań nie było tak wiele, ale z całą pewnością odegrały niezmiernie istotną rolę w moim życiu. Dlatego człowiek ogromnej wiary, człowiek ogromnej wiary, ogromnej miłości wobec Boga i wobec drugiego człowieka. Człowiek, który inspirował, który pociągał, a jednocześnie pozostawał tak, tak zupełnie normalny, tak ludzki. Dlatego chcę Cię zachęcić, jeżeli tylko masz chwilę do, do obejrzenia jeszcze dwóch krótkich filmików. Jeden filmik z piosenką przeplataną zdjęciami Jana Pawła drugiego, drugi filmik z kilkoma jego wypowiedziami. Pokażą się teraz po mojej prawej i lewej stronie w linkach. Gorąco Cię zachęcam do, do obejrzenia, by ta postać już teraz z perspektywy nieba ciągle nas pociągała, inspirowała.
A na końcu cóż powiedzieć? Żal odjeżdżać.